Siema, cześć, witam w pierwszym materiale nowej serii, którą nazwałem Tibijskie Polowanie. Pisaliście, że zima idzie, przydałaby się jakaś seria, więc wychodzę z taką propozycją. No i lecimy takim przedstawieniem. Zapewne już się domyślacie, o co chodzi po treści prawej strony ekranu, ale trzeba przedstawić, z czym to się będzie wszystko jadło. Oczywiście chodzi o taski, czyli wykonywanie tasków na mojej głównej postaci. Chodzi o weekly taski, ale bounty też tutaj się będzie pojawiało. Więc tak, mamy kill taski, które będę przedstawiał tutaj. Każdy task będzie omawiany, jeżeli chodzi o poświęcony czas, czyli jak pierwszy task zajmie mi godzinę, to tam się pojawi 1H i tak dalej, i tak dalej. Będę przedstawiał to właśnie w czasie na wykonanie danego taska. All to będzie podsumowanie całości tego czasu, więc będziecie mieli jakby taką wizję, ile poświęciłem tego czasu łącznie, żeby w tygodniu wykonać sobie te wszystkie taski, albo jak czegoś nie wykonam, no to tam się pojawi X, bo tutaj nie będzie żadnego koloryzowania i nastawiania się na to, że muszę wszystko zrobić, tylko tak naprawdę z moim podejściem będę podchodził, co mogę zrobić, co chcę zrobić, to to zrobię. Jeżeli coś będzie poza moim zasięgiem, to nie będę na siłę kombinować i będę po prostu wykonywać to, co tylko będę w stanie wykonać. Exp, czyli łączny exp, jaki zdobędę z tytułu właśnie kill tasków. Dalej mamy deliver taski i tutaj już będę przedstawiać to w postaci wydanego hajsu albo równowartości itemów, które oddaję, ponieważ mam jakiś tam zapasik w staszu, jeżeli chodzi o przedmioty, więc jeżeli coś oddam, bo to mam, no to przedstawię to jakby w równowartości tych przedmiotów, jakie bym tak naprawdę zapłacił, ale w większości przypadków pewnie będę kupować te przedmioty z marketu, więc będę to przedstawiać tutaj w hajsie i też będzie przedstawiony oczywiście całościowo, ile wydałem tego hajsu i jaki exp uzyskałem. No i podsumowanie to będzie łączny exp z obu tasków, łączne GPki, jakie wydałem i łączny czas, jaki poświęciłem. Dodatkowo wspomniałem właśnie o bounty, czyli jeżeli wykonam coś z bounty, coś sobie ulepszę, coś sobie kupię, jeżeli chodzi na przykład o preferred listę, to też w tych materiałach to się będzie zawierało. Jeżeli coś sobie ogarnę z Hunting Task Shopu, jakiś tam dodatkowy punkcik, to będzie najczęściej właśnie brane, coś tutaj sobie ogarnę z tych punktów, no to też to będzie przedstawione i będziecie widzieli, ile tych Hunting Task Pointów na przykład poświęciłem. Jeżeli polecę sobie na jakieś soul core'y z Soul City, to też to będzie zawarte w tym materiale.
No i taki wstęp wydaje mi się być w porządku. Lecimy dalej. Nagrywam ten materiał 1 grudnia 2025, jest poniedziałek przed SS-em, więc dopiero po SS-ie będzie nowy cykl i zakończy się stary. I a propos tego właśnie starego, chcę przedstawić Wam, jak mi poszło w zeszłym tygodniu. Jeszcze bez tych statystyk, bo jeżeli chodzi o ten pomysł tej serii, to dopiero tak w piątek, w sobotę ogarnąłem sobie, że coś takiego można byłoby zrobić, więc nie jestem do końca przygotowany, jeżeli chodzi o statystyki właśnie z zeszłego tygodnia i z tych tasków, więc jakoś tam sobie tylko to omówimy, przedstawimy, jak mi poszło. Więc Any Creature wiadomo, że wpadło bez problemu. Sabertoothy, Gnoprona, Rotten Blood, Soul War będzie ciężko do zrobienia, ogólnie solo, więc jeżeli chodzi o te taski, to to odpada. To jest poziom Mastery, więc takie właśnie potwory mogą się tutaj znajdować, ale w przyszłym tygodniu, właśnie w sumie w tym tygodniu, to w sumie za godzinę 20 minut, wybiorę sobie taski Expert, więc potwory z kategorii Challenging raczej już nie będą występować, więc ominę sobie takie rzeczy, które totalnie są poza moim zasięgiem. Bulltaury w porządku wpadły tam na boczku, bo ktoś tam latał na respie, na boku gdzieś tam latałem chyba niespełna 2 godzinki i się zrobiło, żeby nie przeszkadzać osobom, które tam faktycznie hanciły. Sheldrake'i chyba półtorej godzinki też wpadły. Young Goany w duo z MS-em coś koło półtorej godziny. Armadille tutaj chyba jakieś 2 godzinki z lekkim hakiem też wpadły. Grzybki godzinka chyba też z lekkim hakiem. Lion Hydry coś koło półtorej godziny i Naga Archery koło 4 godzin. Niestety, nagi strasznie słabo wchodziły. Ich jest najmniej na respie. Trzeba zbijać cały resp, bo tam nie jest resp stały, tylko wybijając po prostu wszystko mamy szansę, że ta naga się zrespi w miejsce Makary Naga Warriora. Na szczęście nie miałem tam bestiarki w ogóle zrobionej, więc takie Naga Archery też były przy okazji robienia bestiarki. Trzeba było zabić tego 850 sztuk, dlatego zabrało mi to około 4 godziny. Crystal Swordy kupione na markecie, Wereboar Skule <laughs> kupione też na markecie, Naga Archer Scale kupione na markecie, ponieważ jeszcze wtedy miałem nastawienie, że nie ruszę się i nie polecę na Naga Archery, ale jednak poleciałem, bo ten Archer dawał mi to, że wykonałem 16 taska i wskoczyłem na razy 8, więc opłacało się, żeby tutaj to dociągnąć do końca. Basalt Crumbsy, item z Pillarsów. Na markecie tego nie było praktycznie w ogóle przez cały tydzień.
I też nie mam zamiaru wydawać nie wiadomo ile hajsu, od razu tutaj mówię a propos serii. Nie mam zamiaru wydawać ileś tam KK, żeby specjalnie na siłę wykonać tego taska. Jeżeli to będzie poza moim zasięgiem, że będzie to kosztowało za dużo, no to tego po prostu nie zrobię. Holy Ashe kupione na markecie i od kolegi też po części, więc ogarnięte marketowo. Small Treasure Chest też ogarnięte marketowo, to też mało kosztowało, tak samo jak krystale, Werebear, Skule. Bonebreakery też kupione na markecie, też bez problemu. Staff Piece'y też na markecie i Fur Armory akurat miałem, więc tutaj też bez problemu zostało to ogarnięte. Kończę te taski 16 na 18, przez co mam licznik razy 8, uzyskam 11, prawie 12 tysięcy hunting task pointów, 16 Soul Seali. No to zaczynamy od podsumowania, co tutaj się wydarzyło w tych weekly taskach. Tak jest, mamy 8 na 9, 8 na 9, wszystkie tutaj hunting task pointy Soul Seale. No i następny poziom odbieramy sobie Expert. O jest. Dobra, Hero ok. Usurper Archer. Dobra, to nie jest Warlock, to może do ściśnięcia, ale Goany to znowu, bo miałem i to są lepsze Goany, bo ich jest więcej chyba na Isawi. Grzyby znowu. I grzyby no, są do zrobienia. Juggernauty 152 na szczęście, to może kogoś się poprosi, się pójdzie, jakieś duo. Eyeless Devourer. Eyeless Devourer to jest WZ chyba 7, 261 sztuk do zrobienia. Insectoid Worker, czyli Hive trzeba będzie odwiedzić. No i Adept Kult do zrobienia na spokojnie. Dobra, zaczynamy. Heavy Macheta. <laughs> Heavy Macheta. 24K za sztukę? Z czego to dropi? Dobra, z tego co widzę, to są to jakieś dżiny, maridy, to może ogarniemy to w ten sposób. Dark Obsidian Splittery, to sobie to ogarnę, bo mam z czasów, jak jeszcze latałem sobie na DLC-ku, więc oddaję to na już. 37 sztuk, to jest do przeżycia i to jest Dark. Pyk. To jest to. Zaokrąglmy to do 30K. Dalej mamy fish finy, 16 sztuk. No i zobaczmy, po ile to jest. Fish. Cyk, damy sobie tutaj, żeby tego nie zasłaniać. Dalej 16 fish finów. Fish finów, tylko tych pomarańczowych, a tego w ogóle nie mam.
40K za sztukę, 50K za sztukę. Chcąc to kupić, wydałbym 700. Dobra, ja to kupię, bo to jest chyba z tych kwar. Czekaj, ile tego potrzebuję? 14, 16, boż. Fish, fin. To będzie 600. Pyk, pyk, jej. Ale to leci. Mamy to, oddajemy i kolejne 3 miliony lecą do wbitego expa. Jak coś, to exp sobie uzupełnię później. I ile to będzie aktualnie całość kosztowała. Tylko najpierw ogarnijmy, ile tutaj mamy z tego wszystkiego pojedynczo. Bundle 115 sztuk, no to jedziemy. Zaokrąglę to do 4K oczywiście. No to następny task zrobiony. Bonebreakery. Potrzebuję tylko 3 sztuki, więc też bez problemu. W zeszłym tygodniu też miałem bonebreakery. No to bez problemu. Powiedzmy, że policzę to po 30 na sztuce. Myślę, że to będzie w porządku. Więc tylko dodam raz, dwa, trzy. Cyk. Zestaszuję. Pyk, pyk. I policzę to jako 30 za sztukę. Następna rzecz do ogarnięcia: Quara Bone. 37 sztuk. Quara Bone. Ach, wreszcie chociaż coś jednego takiego. Chociaż jedno takie w miarę, w miarę. Cyk, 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 cyk. To oddane. Jak to w ogóle zapisać, jak to jest tak mało warte? Ledwo co początek serii, a już w topa, bo nie nagrałem części po tych zębach, więc dla uzupełnienia po prostu pokazuję, jak to wyglądało marketowo. Po prawej stronie już uzupełniłem sobie wszystkie rzeczy. Jeżeli chodzi o te heavy machety, to albo to ogarnę we własnym zakresie, albo może one stanieją z czasem, bo jest dopiero poniedziałek, więc może coś tam się jeszcze zadzieje, albo sam sobie to wydropię. Więc jak na razie się z tym wstrzymuję, ale to jest na spokojnie do zrobienia. No i jak tutaj już widać, dzieją się rzeczy. 10:16, Sulfider Shelle 35 sztuk za 50k each, 1,7 już wleciało do banku za jedną taką sprzedaż, więc już ludzie kombinują właśnie z tymi taskami. No i zatrzymujemy się właśnie na takim poziomie, że mamy zrobione 8 na 9 już teraz, heavy machety do zrobienia na spokojnie. No i zajmiemy się tym całym tutaj, tymi rzeczami wszystkimi. Jeżeli chodzi o Hunting Task Shop, no to odbieram sobie punkcik, bo mam już Hunting Task Pointy na to, więc pyk. Następny punkcik za 12 100, czyli w następnym tygodniu na spokojnie myślę, że odbierzemy sobie następny punkt. I jeżeli chodzi o tego pierwszego taska, to tak naprawdę ciężko będzie określić czasowo, ile mi zajęło zabicie 3000 potworów, więc pozwolicie, że przy tym pierwszym tasku po prostu dam Xa, bo Wiadomo, jeżeli będę miał nastawienia to, żeby wbić te 3000 potworów, pewnie zrobiłbym to szybciej, ale jeżeli będę się nastawiał, żeby bić te pojedyncze potwory, no to ten czas łączny będzie całkiem, całkiem spory i można powiedzieć, że ciężko policzalny. Więc zostańmy przy tym X-ie, no i do następnej aktywności. Zobaczymy, co to będzie. I workery skończone, 40 minut i zrobione całe. Po samej powierzchni single target, pyk, pyk, 362 sztuki. Widzisz, Cipsoft od ciebie dba, nawet nie musisz wychodzić z respa, masz następnego taska. Ale potrójny rym wyszedł. Jest. Nice. Mamy to. Zrobione. Legi następne. No i zrobione. Następny weekly task. 30 minut powiedzmy. 314 hero wbite. Elegancko. Na streamie udało się zrobić dwa następne kill taski, statystyki uzupełnione. Mamy już za sobą wykonane 3 taski z killi, no i dokończamy ostatni deliver task. Udało się ogarnąć maczety, powiedzmy, że to będzie 20k za sztukę, czyli 220k, które już sobie tutaj zapisuję, albo zapiszę to później, tylko po prostu to odbiorę. Ale przyjmijmy 220k, klikamy i mamy odebrane i tym samym już 12 tasków za nami, a poniedziałek dopiero się właśnie kończy. Level wbity, a task też zrobiony i task zrobiony. Mamy grzyby. Nice, zrobione. Następny task za nami, 40 minut poświęcone i zrobione. Wreszcie ostatni Archer, 15 minut. Zbite, udało się. I kończymy tego taska. Godzina, powiedzmy 10. I mamy skończonego następnego taska. Zostały tylko Yugi. I ty Yugi w sumie najszybciej ze wszystkich tasków zrobiłem. Cyk, właśnie. Zrobione. Super. I to by było na tyle. Kończymy ten materiał. Mamy wszystkie taski wykonane. Od A do Z 9 kill tasków, 9 deliverek. Wszystko zrobione. Łącznie otrzymam w poniedziałek po SS-ie 12600 hunting task pointów. Co z tym zrobimy, to zobaczycie w następnym odcinku. I 18 soul seali, które dojdą do tej 16 z pierwszego tygodnia.
Tyle. Co tu można podsumować? W sumie wszystko widzicie, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o czas, jeżeli chodzi o wydany hajs. Najtrudniejsze, czy najbardziej czasochłonne, nie najtrudniejsze, były Usurper Archery i to zabrało najwięcej czasu. Juggernauty spoko. W ogóle zaskoczyłem się, że tak szybko to zrobiliśmy w duo z MSN 25 minut i task zrobiony, ale tutaj też tylko 152 sztuki, jeżeli chodzi o te Yugi. Pozostałe potworki bez większej tutaj, bez większej historii, z jednym wyjątkiem oczywiście WZ7 mega zaskoczył, ponieważ tam zobaczyliście, że chyba miałem profitu, pamiętam 2,7. Później zmieniłem sobie wszystkie creature produkty na cenę marketową i nagle boom, 5,2. Pewnie gdzieś tam wam screena teraz wrzucę, jak to wyglądało, więc mega profit przez to, że te delivery taski są w gierce i jest tam masa creature produktów właśnie. Jeżeli chodzi o deliverkę, no to tutaj fajnie, że się trafiło, że Dark Obsidian itemki miałem z czasów jeszcze jak latałem sobie na DLC-ku, więc to się oddało, nie trzeba było tego kupić. Więc to bardzo spoko. Reszta przedmiotów do ogarnięcia bez większego problemu. I tyle. <laughs> I tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzicie ten materiał w niedzielę o 10 i myślę, że przy tym jak na razie zostaniemy, czyli co tydzień w niedzielę o 10 taki materiał dostaniecie z podsumowania, co u mnie się działo, jeżeli chodzi właśnie o taski, jeżeli chodzi o rozwój tej postaci z Hunting Task Pointów czy Soul City. Wszystko będziecie widzieć. Hellhoundy cały czas nieskończone. Dzisiaj myślę, że nagrywam to w sobotę 17:20, więc jeszcze może pod wieczór sobie dokończę te Hellhoundy. I co? Tyle. Uciekam. Zostawcie łapę, żeby ta seria, nowa seria się troszeczkę rozniosła po tym YouTubie. Komentarz zostawcie, jak wam poszły taski, albo jak wam idą w sumie. Jak oglądacie to w niedzielę, to jeszcze tam rzutem na taśmę coś możecie dokończyć, ale mniej więcej wiecie, jak skończycie, więc dajcie znać i do następnego. Sub, łapa, komentarz i pamiętajcie o Kicku. Te streamki na Kicku są, tam też właśnie robię taski, więc wpadajcie i trzymajcie się. Cześć, cześć.